Mariusz Jakubiak, miejscowość Zaręby Kolenda, gmina Andrzejewo. Panowie, wskakujcie do ciągnika. To są już nasze czwarte wysokomazowieckie zawody traktorów w przeciąganiu liny. Polega to na tym, że ciągniki o mniej więcej zbliżonej wadze podczepiają się do siebie i ten, który przeciągnie drugiego, wygrywa. W każdej kategorii mamy po 4 ciągniki i się fajnie bawimy. Tak więc są 4 biegi i ostatecznie wygrywa ten, który przeciągnie wszystkie inne.
Ile w tym roku kategorii? Ilu uczestników, ile kategorii?
A w tym roku mamy 5 kategorii wagowej, do 6 ton, od 7 do 8, od 8 do 10, od 10 do 12 i największa, ja to nazywam prawdziwe starcie tytanów, od 12 do 17 ton. Ciągników jest 19 i tu uwaga, jeden ciągnik zmierzy się w dwóch kategoriach wagowych, bo w każdej kategorii wagowej można się dociążać w sposób dość dla siebie dowolny. Oczywiście im wyższą mamy wagę w danej kategorii, tym lepiej, bo cięższe ciągniki mają troszeczkę większą szansę. Tak więc każdy może się doważyć jak chce i jeden z ciągników w jednej kategorii startuje bez obciążenia, a później w kolejnej, najwyższej już z dodatkowym obciążeniem. Tak więc coś nowego, coś innego.
A powiedz mi w ogóle, skąd narodził się pomysł na tego typu zawody?
Wiesz co, przy pierwszej edycji zawodów, w momencie, w którym WOŚP wrócił do Wysokiego, szukałem sposobu, w jaki sposób przyciągnąć rolników do nas, a nie jechać do nich, bo łatwiej nas ściągnąć ludzi do nas, niż próbować dotrzeć do nich. No i wpadł taki pomysł. Nie ukrywam, w tym czasie chłopaki z Kulesz w formie zabawy troszeczkę ciągali się ciągnikami. I to była taka też inspiracja, żeby zorganizować zawody właśnie w przeciąganiu liny. Tak więc, jak widać, ludzi mamy sporo, co roku jest sporo osób, co nas bardzo cieszy. Zawsze staramy się coś urozmaicić. W tym roku też mamy jedną małą niespodziankę. Jeśli czasu nam wystarczy, to ciągnik w najwyższej kategorii do 17 ton zmierzy się z manem, z ciężarówką. Coś nowego, tego nigdzie nie ogłaszaliśmy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Panie Tomku, przede wszystkim proszę powiedzieć, co pana skłoniło wziąć udział w tych zawodach?
No, co skłoniło? Oczywiście, że finał Orkiestry Świątecznej Pomocy. No oczywiście szczytny cel, trzeba pomagać. Co roku się angażujemy w tą pomoc, czy my, czy nasze gospodarstwo. No i w tym roku padło na to, że jedziemy ciągnikami, dowiedzieliśmy się o takiej imprezie, no i jesteśmy.
Czyli to jest pierwszy raz na tych zawodach.
Tak, pierwszy raz na tych zawodach.
To proszę teraz coś opowiedzieć o swojej maszynie.
Tak, przyjechaliśmy ciągnikiem 330-konnym marki John Deere. Co więcej o niej, będzie konkurować w kategorii od 10 do 12 ton. Ważymy, teraz przed ważeniem byliśmy, ważymy 11 ton 980, czyli się złapaliśmy w tej kategorii. Konkurencja bardzo podobnie waży. No i zobaczymy, nie, wygra lepszy.
A proszę powiedzieć w ogóle, jak pan oceni taką inicjatywę, bo to coś niecodziennego, można powiedzieć.
No tak, sama impreza z przeciąganiem liny to jest bardzo, bardzo atrakcyjna i bardzo, no taka, można by powiedzieć, ciekawa impreza, która już sama w sobie skupia i jakoś tam przyciąga tych widzów, a tu jeszcze w połączeniu z Orkiestrą Świątecznej Pomocy, no i z jakąś zbiórką, no to myślę, że to jest trafione, bardzo trafiony pomysł.
Co was tutaj sprowadza do Wysokiego Mazowieckiego dzisiaj?
No zbiórka pieniędzy na WOŚP.
Ale
Sprowadza nas szczytny cel, jakim jest zbiórka pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. My akurat, nasze dzieci korzystały ze sprzętów zakupionych przez WOŚP w szpitalu i aparat do przesiewowego badania słuchu i córka leżała w inkubatorze pod naświetleniami, inkubator był zakupiony z WOŚP. Także no, Nie moglibyśmy nie być tutaj i nie starać się pomóc w jakikolwiek sposób. Tu z mężem chcą zdjęcia robić, on mówi tam puszeczka, najpierw do puszeczki, później po fotografa.
I bardzo dobrze. A powiedzcie mi, teraz trwają zawody, startuje Tomek Cieślik, przyjechaliście kibicować?
Oczywiście, że przyjechaliśmy kibicować Tomkowi, dlatego że no my jesteśmy w bardzo dobrych relacjach i zawsze staramy się wspierać rolników, no nie tylko Tomka, tak? Tak, jesteśmy tu między innymi po to, żeby kibicować Tomkowi.
A jak wam w ogóle podobają się zawody, pomysł w ogóle takich zawodów?
No to jest bardzo fajny pomysł, bo to wszyscy, dużo rolników tutaj jest w okolicy, no i wszyscy są zaciekawieni, kto wygra, no i każdy swojemu kibicuje wtedy.
A dzieciakom jak się podobają?
Bardzo.
Tak? Jak ci się podoba?
Adaś mnie już od rana namawiał, mówi: tatusiu, jedziemy na przeciąganie ciągnikami.
To wszystko dzieje się w ramach finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Uczestnicy, zawodnicy jakieś wpisowe na rzecz fundacji ponoszą?
Nie, postanowiliśmy, że dla nas jest dużą wartością to, że oni po prostu zdecydują się na to, żeby przyjechać i nas wesprzeć swoimi ciągnikami. Tak więc to już dla nas jest bardzo wartościowa rzecz i z tej strony od razu, chłopaki, wielkie dzięki, bo naprawdę to dzięki wam te zawody mogą się odbyć. Mam nadzieję, że za rok także będziecie z innymi ciągnikami, będziecie co niektórzy bronić tytułu. Tak więc fajnie, że jesteście.